W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam moim zdaniem siedem najładniejszych loadoutów do szpiega. Przedstawię ich ceny łącznie z farbami oraz wszelakimi efektami, jakkolwiek by takie były. Oraz też będę mówić właśnie, do czego konkretny set nawiązuje, bo też będzie w tym odcinku dużo setów, które no coś przedstawiają konkretnego, czy to właśnie jakaś postać z filmu, czy też ogólnie właśnie jakaś postać konkretna. I będę mówić właśnie co i jak i do czego to jest nawiązanie. No i co w zasadzie mogę tutaj na początku powiedzieć? Jest to mój set, jak dobrze widzicie, no, który używam cały czas praktycznie. I mimo tego właśnie, że dużo osób mówi, że to jest dosyć edgy set, moim zdaniem właśnie to jest jeden z ładniejszych setów dla szpiega. Jeżeli chodzi o cenę, tak samo ten set nie jest jakoś turbo drogi, ponieważ mamy tutaj nienagannego nizarytę za cztery przecinek czterdzieści cztery refa, pożeracz damskich serc za jeden przecinek zero pięć klucza oraz Cross Comfort za dziesięć przecinek sześćdziesiąt sześć refa. Do tego też trzeba właśnie doliczyć farbę gorzki smak limonki porażki razy trzy, której cena waha się od jeden przecinek siedem klucza do dwóch. Kolejny set, który szczerze na taki set mogą sobie pozwolić tylko osoby dosyć może, po, tak powiem, zamożniejsze, ponieważ set, no będę szczery, jest dosyć drogi. Tak samo ten set mnie niczym, no w zasadzie do niczego nie nawiązuje. Jest to po prostu set gracza, którego kiedyś spotkałem na casualu, dokładnie z takim samym setem, tylko że miał jeszcze efekt unusual. Lecz sądzę, że na potrzeby tego filmu nie trzeba chyba dorabiać tego efektu unusual tutaj, ponieważ set sam sobie już jest drogi, myślę. A więc w takim razie przejdźmy już do omówienia ceny. A właśnie jeżeli chodzi o cenę, to ten set zaczynamy od twarzoczaszki, która kosztuje dwadzieścia cztery przecinek jeden klucza. Śmierć nadejdzie w nocy za prawie trzydzieści refa oraz profesjonalny agent federalny za jeden przecinek pięćdziesiąt pięć refa. Oraz jak w poprzednim secie doliczamy do tego też koszty farby, które są niezmienne w tym przypadku. No i kolejny set, który zawiera twarzoczaszkę w zestawie. I tym razem jest to nawiązanie do, myślę, że jednej właśnie z takich lepszych komedii z mojego dzieciństwa, dokładnie do filmu Maska z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Dla ciekawskich tak samo właśnie ten set znalazł się na miniaturce z Marsem, yy, z wywiadu, do którego macie w tej chwili link w karcie na góry. I tak samo właśnie Mars yy, również w swoim filmie właśnie o najładniejszych loadoutach do wszystkich klas powiedział właśnie o tym secie, że to jest według niego najładniejszy set do szpiega. Dlatego też właśnie też macie link w karcie w prawym górnym rogu. I to jeżeli chodzi właśnie o cały kosztorys tej przyjemności, to znowu mam tutaj twarzoczaszkę, czyli dwadzieścia cztery przecinek jeden klucza, szykownego skrytobójcę za osiem przecinek czterdzieści cztery refa oraz motyw mordercy za pięć przecinek siedemdziesiąt siedem ref. Do tego doliczmy jeszcze cenę farby dwa razy Australian Gold za dwadzieścia cztery refy oraz jedną puszkę farby niezaprzeczalnie zielony za osiemnaście przecinek jedenaście refa. I kolejny set nawiązuje do takiego strażnika, wiecie, więziennego z Alcatraz na przykład. Jest to właśnie taki set typowo dla osób, które no kręcą jakieś tam, nie wiem, ich tematy, wiecie, policja, straż, więzienie i tak dalej. Myślę właśnie, że to jest jedna taki właśnie z lepszych setów dla takich osób. Tak samo sam set nie jest również jakoś specjalnie drogi, to jeszcze mogę mogę powiedzieć, że farba będzie droższa niż tutaj cały ten set.
Dokładniej okulary Lary za dwa sześćdziesiąt sześć refa, kapelusz Koza Nostry za dwa osiemdziesiąt osiem refa oraz czyhający legionista za dwadzieścia dziewięć przecinek jedenaście refa. I do tego trzy razy Australian Gold. Kolejny set jest nawiązaniem do już nieistniejącego serwera Dormitorium, był to serwer Jailbreak. Jest to set jednego właśnie z adminów tego serwera. Podpowiem wam, bo teraz będzie taki konkursik generalnie dla was. Do wygrania będzie drwina Pulkacz Ognia. Nazwa tego admina zaczynała się na literę K i jest od imienia oraz dopisek kraju, z którego pochodził. Kto pierwszy zgadnie, jaki on miał nick i napisze go w komentarzu, wygra tą drwinę. Jeżeli chodzi o ceny, to puszysta prowokatorka jest za trzy trzydzieści pięć klucza, pilot pociągu pułapki za jeden pięćdziesiąt pięć refa i męski mężczyzna za sześć dwadzieścia dwa refa. Do tego jeszcze koszt farby trzy razy gorzki smak limonki porażki. I kolejny set nawiązujący do kogoś właśnie z Dormitorium. Jest to set kolejnego admina, chyba przez chwilę był też head adminem. Dokładniej Altair, niektórzy go znali pod pseudonimem Ksiądz Altair. Szczerze to też właśnie jeden, powiem, z tak klasycznych setów, które no miało dosyć dużo właśnie osób, między innymi właśnie taki youtuber chyba był Almi, o ile pamiętam. Były jakieś takie czasy dwa czternaście, tylko że on miał inny kolor tego seta, ale moim zdaniem ten set jest po prostu ładniejszy. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o cennik tego seta, to znowu mam tutaj Cross Comfort za dziesięć sześćdziesiąt sześć refa, Pożeracz damskich serc za jeden przecinek zero pięć klucza i kapelusz szarmanckiego kawalera za jeden osiemdziesiąt osiem refa. Do tego doliczamy jeszcze cenę farby, w tym przypadku za różowy jak diabli zapłacimy od jeden osiem do jeden dziewięć klucza. I ostatni już w tym zestawieniu set, który też nawiązuje do jednej postaci. Dokładnie ten set nawiązuje do Preta, jest to grafik i też brat Kola dwieście G. To był taki youtuber, który swego czasu nagrywał na Minganie Orange. Zresztą też znał dosyć, powiem, dobrze prezesa. Nad, chyba tam nad mieli jakiś tam wspólny odcinek, o ile pamiętam, jeżeli mnie pamięć nie myli. Też przez chwilę też się ścigali w subach, taka ciekawostka. No i ten set zawiera, jak zresztą widzicie, nienagannego Nizarytę za cztery czterdzieści cztery refa, binokle widma za jeden przecinek trzydzieści trzy refa i scenicznego iluzjonistę za jeden jedenaście refa. A cena farby, no to też około właśnie dwadzieścia trzy refa, czyli troszeczkę mniej niż właśnie Australian Gold. No cóż, no dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że kilka tych właśnie loadoutów wam się podoba. Niektóre właśnie były droższe, inne były właśnie natomiast troszkę tanie. No i co? Widzimy się w innych materiałach, dajcie znać, czy właśnie takie mówienie o jakichś tam cenach niektórych czapek, właśnie jakichś tam setów, no wam po prostu odpowiada, bo mogę takie rzeczy nagrywać dosyć, no troszeczkę więcej. No to szczerze to nawet prosto się nagrywa, nic to jest jakoś, nie wiem, nic kreatywnego, nic twórczego. No i cóż, do zobaczenia, cześć!